It's my turn to have the final say. You said I was wrong, but I'm right, and now you will pay.
Dzisiejsza konferencja jest skupiona wokół liczby siedem, szczęśliwej liczby siedem, bo to siódma edycja siódmego czerwca, a Development Day, cała nasza koncepcja jest związana z tym, że e, chcemy, żeby to był dzień, w którym się integrujemy, w którym podkreślamy, że rozwój jest dla nas ważny w każdym możliwym obszarze. Dlatego dzisiaj szczęśliwa siódemka, różne historie i szczęśliwe i mniej szczęśliwe, ale każde wartościowe. Różnorodność to jest coś, co, co jest dla nas ważne.
Jakie były przykładowe tematy prelekcji?
Rozpoczęliśmy od prelekcji, które były związane z produktami i z procesami, ale mówiliśmy również o historiach, które były zainspirowane z, nawet ze Stanów Zjednoczonych i z katastrofy w Baltimore. Natomiast to, co było szczególnie ważną, kluczową dzisiaj prezentacją, to prezentacja o siedmiu największych wyzwaniach w trzydziestopięcioletniej historii firmy i tą część prezentacji poprowadził nasz prezes Janusz Szymura, a drugą część prezentacji poprowadził wiceprezes Piotr Szymura, który został poproszony o wskazanie siedmiu największych wyzwań, które widzimy przed nami, przed naszą firmą na przyszłość.
Truth has seen the light of day. You said I was wrong, but I'm right, and now you will pay.
Mamy tutaj naszego, jednego z naszych dzisiejszych prelegentów, panią Marię. Czy możemy cię poprosić o dwa zdania, o czym była twoja prelekcja?
Jezu, już nie pamiętam. <laughs> Nie. Właśnie o tym, co w, o tym, co w tej chwili robimy, czyli że się trzeba śmiać, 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 jeszcze raz śmiać.
Którą prezentację dzisiejszą zapamiętasz najbardziej?
Oczywiście najwspanialsza prezentacja była pani Marii o optymizmie, że trzeba się...
Dobra, przejdźmy do innego obozu, bo tu wszyscy będą odpowiadać, pani Maria.
You said I was wrong, but I'm right, and now you
Uwaga, to jest jeden z naszych dzisiejszych prelegentów. Katastrofa w Baltimore. O czym była twoja prezentacja?
Moja prezentacja była o inercji, czyli jak trudno zmienić coś, co się już raz wymyśliło i żeby wprowadzić jakiekolwiek zmiany, jak, że tak powiem, skomplikowany jest to proces, albo wręcz czasem niemożliwe.
Cześć, co zapamiętaliście najbardziej z dzisiejszych prezentacji?
Ja zapamiętałem prezentację Witka i um, o rozwiązywaniu konfliktów. Bardzo mi się podobało.
O, optymizm. Ten optymiści mają wśród y, swojego grona ludzi, którzy też są optymistami, więc jesteśmy optymistami chyba.
Ja oprócz tych rzeczy, które już zostały wspomniane, <clears throat> to te, że drzewa nie rosną w nieskończoność, a te, które nas tutaj otaczają, rosną kilkaset lat.
No, mi się najbardziej podobała część prezesa.
Część prezesa, która była
Tak, no ten moment, kiedy on mówił o tym zderzeniu, tak, ten, że faktycznie dwie firmy musiał to pilnować, no dużo ma na głowie.
You said I was wrong, but I'm right.